Czy kiedykolwiek rezygnowałeś z części siebie, by utrzymać spokój po 70? To może być właśnie to, co cicho kradnie twoje szczęście. Na tym etapie życia twój czas, zdrowie i spokój umysłu są zbyt cenne, by wymieniać je na czyjąś aprobatę lub komfort. A jednak tak wielu starszych ludzi wciąż stawia innych na pierwszym miejscu, dzieci, przyjaciół, a nawet obcych, tracąc siebie w tym procesie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o 5 rzeczach, których nigdy nie powinieneś poświęcać dla nikogo po 70. To są fundamentalne części twojego dobrostanu, które zasługują na ochronę, niezależnie od tego, kto prosi cię o kompromis. Bo wraz z upływem lat zaczynasz dostrzegać, że prawdziwy spokój nie pochodzi z zadowalania innych. Pochodzi z życia w sposób, który honoruje to, kim naprawdę jesteś. Zostań ze mną do końca, ponieważ te 5 rzeczy może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje relacje i siebie samego. Kiedy skończysz oglądać ten film, zrozumiesz, że mówienie nie nie jest egoizmem, to szacunek do samego siebie. A im więcej chronisz te części swojego życia, tym więcej lat spędzisz w prawdziwym szczęściu, sile i wolności. A więc zaczynajmy. Numer 1. Twój spokój umysłu. Po 70 spokój umysłu nie jest luksusem, to linia życia. To fundament twojego zdrowia, nastroju i zdolności do cieszenia się każdym pozostałym dniem, który masz przed sobą. A jednak zbyt często ludzie w twoim wieku wciąż go poświęcają, by uszczęśliwić innych. Możesz milczeć, żeby uniknąć konfliktu, tolerować toksycznych ludzi, by czuć się potrzebnym lub pozwalać innym dyktować twój czas, ponieważ nie chcesz wydawać się egoistą. Ale prawda jest taka, że pokój nie jest czymś, co znajdujesz, to coś, co chronisz. Pomyśl, ile energii poświęciłeś przez całe swoje życie, martwiąc się o opinię innych. Może pozwalasz swoim dorosłym dzieciom rozmawiać z tobą w sposób, który cię wyczerpuje, albo zgadzasz się na każdą przysługę, nawet gdy jesteś zmęczony. Te małe kompromisy kumulują się, a wkrótce twój umysł czuje się niespokojny i zmęczony, nawet gdy twoje ciało nie jest. Możesz iść spać, czując niepokój, lub budzić się z lękiem bez wyraźnego powodu. To koszt oddawania swojego spokoju zbyt swobodnie. Po 70 spokój umysłu staje się tak samo ważny jak tlen. Utrzymuje ciśnienie krwi w normie, wzmacnia układ odpornościowy i klarowność myśli. Nieobecność pokoju z kolei osłabia cię szybciej niż jakakolwiek choroba. Gdy twój umysł jest niespokojny, twoje ciało podąża za nim. Dlatego pierwszą rzeczą, której nigdy nie powinieneś poświęcać dla nikogo, jest spokój, który utrzymuje cię w równowadze. Chroń go z całych sił. Jeśli ktoś nieustannie wprowadza negatywność w twoje życie, to w porządku, by się wycofać. Jeśli rozmowa staje się stresująca, nie musisz w niej pozostawać. Zasłużyłeś na to, by wybierać spokój zamiast obowiązku. Niosłeś już wystarczająco wiele ciężarów. Teraz jest czas, by podróżować lekko. Pamiętaj, że spokój nie oznacza izolacji. Oznacza życie z sercem w równowadze.
Oznacza niepozwalanie, by poczucie winy lub manipulacja kontrolowały twoje emocje. Oznacza wybieranie, komu poświęcasz swoją uwagę, a komu nie. Osoby, które naprawdę się o ciebie troszczą, zrozumieją twoje granice. Ci, którzy tego nie robią, nigdy nie powinni mieć takiej władzy nad twoim duchem. Kiedy zaczniesz strzec swojego spokoju, wydarzy się coś pięknego. Zaczniesz czuć się młodziej. Myślisz jaśniej, uśmiechasz się łatwiej, a nawet twoje ciało wydaje się lżejsze. To nie jest przypadek. To uzdrawiająca moc spokoju. W momencie, gdy przestajesz poświęcać swój pokój, przestajesz emocjonalnie się starzeć i znów zaczynasz żyć wolno. Numer 2. Twoje zdrowie i energia. Twoje zdrowie jest fundamentem, na którym opiera się wszystko inne. A jednak to jedna rzecz, którą wielu starszych ludzi wciąż poświęca dla innych. Po 70 twoja energia nie jest już tak nieograniczona, jak kiedyś. Nie możesz dawać, gdy twój kubek jest pusty. I za każdym razem, gdy nadmiernie się angażujesz, by zadowolić innych, cicho wyczerpujesz życiową siłę, która utrzymuje cię przy życiu i w witalności. Może przetrwasz zmęczenie, bo ktoś potrzebuje przysługi. Może opuszczasz spacer, by zająć się wnukami. Lub pomijasz posiłki, bo biegasz za innymi. Na początku te poświęcenia wydają się małe, nawet szlachetne. Ale z czasem odbierają ci siłę, pozostawiając twoje ciało zmęczonym, a umysł zamglonym. To, co kiedyś było łatwe, zaczyna wydawać się cięższe, a regeneracja trwa dłużej. Wiele osób w swoich 70. i 80. mówi sobie, że odpocznie później, ale później często nigdy nie nadchodzi. Prawda jest taka, że twoja energia teraz jest święta. Nie możesz sobie pozwolić, by wydawać ją na rzeczy lub ludzi, którzy nie dają w zamian niczego znaczącego. Chronienie swojego zdrowia nie oznacza bycia egoistą. Oznacza szanowanie naczynia, które przeprowadziło cię przez dekady życia. Pomyśl o swoim ciele jako o towarzyszu życia, który prosi o twoją uwagę. Nie potrzebuje doskonałości. Potrzebuje konsekwencji. Potrzebuje snu, ruchu i odżywienia, które utrzymują silnik w dobrej kondycji. Nawet mała, regularna troska, jak rozciąganie się rano, wybieranie wody zamiast napojów gazowanych, czy głębokie oddechy w chwilach stresu, może dramatycznie zmienić to, jak się czujesz. To także kwestia energii emocjonalnej. Niektórzy ludzie wyczerpują cię za każdym razem, gdy z nimi rozmawiasz. Narzekają, krytykują lub wciągają cię w problemy, których nie możesz rozwiązać. Po 70 masz pełne prawo ograniczyć ten rodzaj kontaktu. Możesz wciąż kochać kogoś z daleka, chroniąc jednocześnie swój spokój. Nie jesteś niegrzeczny, jesteś mądry. Wyobraź sobie swoją energię jako światło słoneczne. Dziennie dostajesz tylko tyle.
Możesz pozwolić, by zostało wchłonięte przez innych, lub możesz skierować je na to, co cię wzmacnia. Twoje spacery, twój śmiech, twoje hobby, twój odpoczynek. Spędziłeś swoje życie dając innym, teraz twoje zdrowie zasługuje na to, by być na szczycie listy. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, napisz numer 2 poniżej, by dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam, abyś się zasubskrybował i włączył powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, który informuje i inspiruje. A teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Twój szacunek do samego siebie. Twój szacunek do siebie to jeden z najcenniejszych skarbów, jakie masz po 70. Jednak wiele osób cicho go oddaje w imię utrzymania pokoju lub pozostania potrzebnym. Możesz pozwalać innym na lekceważenie siebie, ignorowanie swoich opinii lub traktowanie cię tak, jakby twój czas i doświadczenie przestały mieć znaczenie. Ale za każdym razem, gdy to się dzieje, a ty nie stajesz w obronie samego siebie, mały kawałek twojej pewności siebie zanika. Z czasem coraz trudniej jest dostrzec silną, zdolną osobę, którą naprawdę jesteś. W tym wieku przeszedłeś przez dziesiątki wyzwań, decyzji i zdobytej mądrości. Zasłużyłeś na to, by być traktowanym z godnością. Nikt, ani twoje dzieci, ani przyjaciele, ani społeczeństwo nie ma prawa sprawiać, byś czuł się mało ważny lub nieistotny. Szacunek do siebie nie polega na arogancji. To umiejętność cichego poznania swojej wartości i odmowy pozwolenia innym, by ją ci odebrali. Łatwo pomylić życzliwość z uległością. Wielu seniorów milczy, gdy ktoś mówi w sposób niegrzeczny lub lekceważy ich myśli, myśląc, że nie warto się w to angażować. Ale milczenie, gdy pochodzi z lęku przed zasmuceniem innych, to nie pokój, to kapitulacja. A rezygnacja z własnego szacunku jest jednym z najpewniejszych sposobów na utratę radości. Możesz być jednocześnie delikatny i stanowczy. Możesz mówić cicho i wciąż być słyszanym. Kiedy mówisz, to mi nie odpowiada lub proszę, nie mów do mnie w ten sposób, nie jesteś konfrontacyjny. Uczysz innych, jak mają cię traktować. To lekcja w zakresie ochrony samego siebie, a nie buntu. Twój szacunek do siebie rozciąga się również na to, jak traktujesz samego siebie. Nie umniejszaj swoich osiągnięć ani nie myśl, że za późno, by zacząć coś nowego. Pewność siebie nie znika z wiekiem, ona się pogłębia. Każda zmarszczka na twojej twarzy niesie ze sobą historię odporności. Każdy siwy włos to symbol przetrwania. Zasłużyłeś na to. Przyjmij to. Ludzie, którzy szanują siebie, chodzą inaczej, mówią inaczej i przyciągają inną energię. Nie gonią już za aprobatą. Promieniują pewnością siebie, którą inni mogą poczuć. A ironicznie, gdy przestajesz starać się zadowolić wszystkich, to właśnie wtedy ludzie zaczynają cię najbardziej podziwiać. Dlatego chroń swój szacunek do siebie z całą siłą.
To niewidzialna korona, którą nosisz każdego dnia. A gdy ją odzyskasz, uświadomisz sobie, że to nie twój wiek cię ogranicza. To chwile, w których zapominasz o swojej wartości. Numer 4. Twój osobisty czas. Po 70 czas staje się najcenniejszą rzeczą, jaką posiadasz. A jednak to jedyny zasób, który większość ludzi nadal oddaje bez zastanowienia. Możesz spędzać godziny na słuchaniu narzekań, załatwianiu spraw dla innych lub uczestniczeniu w wydarzeniach, których nie lubisz, tylko po to, aby uniknąć rozczarowania kogoś. Ale oto prawda. Kiedy oddajesz swój czas na rzeczy, które nie przynoszą ci spokoju, radości ani sensu, nie jesteś hojnym człowiekiem. Powoli oddajesz to, czego nigdy nie możesz odzyskać. Na tym etapie życia twoje godziny są święte. Każdego ranka, gdy się budzisz, to dar. A to, co wybierasz, by z nim zrobić, decyduje nie tylko o tym, jak się dzisiaj czujesz, ale także o tym, ile życia w tobie pozostało. Wiele starszych osób traci to z oczu, ponieważ są przyzwyczajone do bycia opiekunami, dostarczycielami lub niezawodnymi osobami, do których wszyscy się zwracają. Ale po 70 twój czas musi służyć najpierw twojemu dobrostanowi. Zasłużyłeś na to poprzez dziesięciolecia dawania. To nie znaczy izolować się. To znaczy być intencjonalnym. Jeśli telefon sprawia, że czujesz się wyczerpany, możesz go skrócić. Jeśli zaproszenie bardziej przypomina obowiązek, możesz je grzecznie odrzucić. Twój czas należy do twoich priorytetów, twojego zdrowia, twojego spokoju, twojego celu, a nie do czyichś wymagań. Pomyśl o tym jak o koncie bankowym. Każdego dnia otrzymujesz drobny depozyt godzin, a ty decydujesz, gdzie je wydać. Inwestujesz je w coś, co ogrzewa twoje serce? Spacer w parku, rozmowa z kimś, kto podnosi na duchu, spokojna filiżanka herbaty przy porannym świetle, czy może oddajesz je sytuacjom, które przynoszą stres lub żal? Odpowiedź na to pytanie kształtuje jakość twoich ostatnich dekad. Czasami ludzie będą cię obwiniać za oddawanie swojego czasu, mówiąc takie rzeczy jak: jesteś na emeryturze. Masz mnóstwo czasu. Ale emerytura nie oznacza, że twój czas jest wolny. Oznacza, że twój czas w końcu należy do ciebie. Chroń go tak, jak chciałbyś to robić w młodszych latach. Nie przepraszaj za to, że cenisz swoje godziny. Każde spokojne popołudnie i każdy wolny poranek, które zachowujesz dla siebie, to akt miłości dla życia, które zbudowałeś. Kiedy szanujesz swój czas, twoje dni zaczynają wydawać się pełniejsze, nie bardziej zajęte, ale bogatsze. Zaczynasz budzić się z poczuciem spokojnego celu, wiedząc, że twoje życie nadal ma przestrzeń na to, co naprawdę ważne. Bo na końcu nikt nie pamięta, ile zrobiłeś dla innych. Pamiętają spokój, który nosiłeś w sobie.
Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te spostrzeżenia są wartościowe, proszę, skomentuj numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam, abyś to zrobił i włączył powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, który informuje i inspiruje. Teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Twój spokój umysłu. Po 70 spokój umysłu to nie luksus, to konieczność. To ciche centrum twojego dobrostanu. A jednak to jedna rzecz, która często zostaje zakłócona przez hałas cudzych opinii, problemów lub oczekiwań. Wiele starszych osób spędza swoje późniejsze lata, próbując naprawić rodzinne spory, martwiąc się o rzeczy, których nie mogą kontrolować, lub trzymając się żalów sprzed dziesięcioleci. Ale pokój nie pochodzi z rozwiązywania każdego problemu. Pochodzi z nauki, które problemy nie są już twoje do noszenia. Zasłużyłeś na prawo do spokojnego umysłu. Pracowałeś, poświęcałeś się, wychowywałeś i dbałeś o innych przez całe życie. Na tym etapie nie jesteś nikomu winien ciągłego zmartwienia ani emocjonalnego wyczerpania. To, co jesteś winien sobie, to wolność do odpoczynku psychicznego, budzenia się bez lęku i cieszenia się ciszą chwili obecnej. Pokój umysłu zaczyna się od granic. To oznacza mówienie nie, kiedy to konieczne, odchodzenie od toksycznych rozmów i wybieranie milczenia zamiast kłótni, które donikąd nie prowadzą. Niektórzy mogą to nazywać dystansem lub obojętnością, ale w rzeczywistości to mądrość. Nauczyłeś się, że nie każda bitwa zasługuje na twoją energię, a nie każda sytuacja wymaga twojego zaangażowania. Im starszy się stajesz, tym cenniejsza staje się twoja spokój, a tym mniej powinna być zakłócona przez to, co jest poza twoją kontrolą. Żal to kolejny ciężki łańcuch, który odbiera seniorom spokój. Mogłeś powtarzać momenty, w których mogłeś być milszy, odważniejszy lub mądrzejszy, ale prawda jest taka, że zrobiłeś to, co mogłeś w oparciu o to, co wiedziałeś w danym czasie. Każdy błąd nauczył cię czegoś. Każda strata ukształtowała osobę, którą jesteś dzisiaj. Spokój przychodzi, gdy przestajesz karać się za przeszłość i zaczynasz przyjmować lekcje, które ci dała. To także kwestia oderwania się od zewnętrznej akceptacji. Nie potrzebujesz już aprobaty wszystkich. Nie musisz tłumaczyć swoich wyborów, uzasadniać swojego szczęścia ani żyć według zasad innych. W tym wieku twój spokój nie powinien już zależeć od tego, co myślą o tobie inni. Ludzie, którzy cię naprawdę kochają, nie będą potrzebować wyjaśnień. Po prostu będą wdzięczni, że mogą spędzać z tobą czas. Ochrona swojego spokoju może oznaczać spędzanie więcej czasu w samotności, czytanie, uprawianie ogrodu, modlitwę lub po prostu ciche siedzenie z ciepłym napojem.
Może to także oznaczać wyłączanie wiadomości lub unikanie tych, którzy zawsze mają coś negatywnego do powiedzenia. Nie odcinasz się od świata. Wybierasz, które jego części zasługują na dostęp do twojego serca. Kiedy zaczynasz cenić spokój ponad wszystko, zaczynasz czuć się lżejszy, jaśniejszy i wolniejszy. Łatwiej się śmiejesz, głębiej oddychasz i lepiej śpisz. Bo spokój nie polega na posiadaniu idealnego życia. Chodzi o znalezienie harmonii w tym niedoskonałym, które już masz. A gdy nauczysz się chronić ten spokój, wszystko inne w twoim życiu zaczyna układać się w naturalny sposób. Kiedy osiągniesz 70 lat, życie staje się mniej kwestią udowadniania czegokolwiek innym, a bardziej ochroną tego, co naprawdę ma znaczenie w tobie, zdrowia, godności, szacunku do samego siebie, osobistego czasu i spokoju umysłu. To nie są luksusy. To twoja podstawa. Kiedy je chronisz, żyjesz w wolności. Kiedy je zaniedbujesz, życie cicho zaczyna się kurczyć. Łatwo pomyśleć, że starzenie się oznacza utratę kontroli. Ale to dalekie od prawdy. Starzenie się, w wielu aspektach, to odzyskiwanie kontroli nad swoimi wyborami, emocjami i priorytetami. Spędziłeś życie, dając innym. Te lata są o dawaniu sobie bez poczucia winy. Rzeczywistość jest taka, że ludzie przychodzą i odchodzą. Opinie gasną. Świat kręci się dalej. Ale twój wewnętrzny świat, twój spokój, twoja radość, twoja duma pozostają z tobą aż do ostatniego oddechu. Dlatego nigdy nie powinieneś ich poświęcać dla nikogo ani dla niczego. Ludzie, którzy cię kochają, uszanują twoje granice. Ci, którzy tego nie robią, nigdy naprawdę nie byli przy tobie. Dlatego idź naprzód z cichą siłą. Dbaj o swoje ciało jak o wiernego towarzysza. Mów swoją prawdę bez strachu. Wykorzystuj swój czas jak złoto i chroń swój spokój jak ostatni oddech powietrza. Bo w końcu te 5 rzeczy sprawia, że życie po 70 nie jest tylko długie, ale naprawdę warte przeżycia. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć wasze zdanie. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się jedną rzeczą, którą dziś się nauczyliście i jak zamierzacie jej użyć w swoim życiu. Wasze myśli są dla nas ważne, więc nie wahajcie się ich podzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i wsparcie. Jeśli podobał wam się ten film i uznaliście go za pomocny, prosimy o polubienie, subskrypcję i udostępnienie. Wasze wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują Was. Dziękujemy za oglądanie i mamy nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie.